Dobra, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w openingu bardzo wielu szkatułek, jest tak dużo, są losowe, są szafirowe, oceanki, z Hadesu, parę podziemnych, kryształowe, Demolorda i trzy staki skrzynek Dnia Dziecka. Dzisiaj koło kajtka, no bo taki kajtkowy opening. I tak sobie zastanawiam się w sumie, co otworzyć pierwsze. Więc myślę, że najpierw może te, bo to są chyba najsłabsze z tych wszystkich. Także lecimy z Hadesa z szkatułkami. Znaczy z Hadesu właściwie, nie Hadesa. A i tak całkiem fajny dropik. Tu 1 K, kości, dobra. I teraz szkatułki podziemnego. W sumie nie otwierałem ich nigdy jeszcze. Wielkanocna. Te buty to chyba taki średniejszy drop trochę. Druga wielkanocna. Spodenki. Hełm. Więcej butów, odłamek ciemności. No tak bez szału i możemy w ogóle tutaj jeszcze wysłać wiadomość. O, premium na jeden dzień. Może być. Dobra. To możemy te wielkanocne od razu tworzyć. Bilet na pająki, buty wielkanocne. Pozdrawiamy tam każdego, kto tam pozdrawia. O. I lecimy dalej. Pozdrawiamy Wajsona, Ransona, Szymona i każdego. Dobra. Teraz 4 Demolorda, jakaś Ena. A te buty. A w sumie to są 80. Ej, to nawet fajnie. Dobra. To szybko, szybko. Te buty to wystawimy za 0 to. Fajne sobie zachowam. No bo. Aha, dobra, to do kosza. Trudno się mówi. Pozdrowisz, pozdrowię Daszca. Jak chce, to proszę. I lecimy dalej. Co teraz? Myślę, że oceanki. Mam jeszcze misję, więc mam nadzieję, że kluczyk do Hadesu wypadnie. Kluczyk? Oj, bez kluczyka z 5. No trochę bardzo kijowo. Mateusza też pozdrawiamy. Trochę bardzo kijowo. No ale trudno. Szafirowe zostały. Właściwie to nie wiem, ile są w ogóle warte szafirowe skrzynie. Nie mam pojęcia bladego. W życiu ich nie otwierałem. Ale chyba otworzymy teraz szafirowe. Najpierw szafirowe czy kryształowe? Szafirowe niech będą. Zobaczymy w ogóle, co z nich leci. Bo chyba to leci, więc położę to tutaj. Pierwsza pusta. Szafirowy pierścień. Całkiem fajny.
Pusta jakaś. Kryształy. O, chyba losowa nie poleciała, miałem. Metal! O kurka wodna. A to ciekawostka. I premium na 7 dni. A i generalnie bardzo fajne te szafirowe skrzynki. Zbierek jakiś, nie wiem dokładnie ile on jest wart. Te polimorfii to no, podarujemy sobie. Okej. I skrzynię Dnia Dziecka sobie zostawię na koniec, ponieważ no po prostu te skrzynki Dnia Dziecka chcę na koniec. O, i to w ogóle damy sobie tu, jeżeli pozwolicie, szybko też leci, żeby wiedzieć, co wypada. Potki Biola od razu, bardzo fajnie. Kill of Midgard, wracamy do standardów. Potki Biola, glina, pusta, tutaj nie zwróciłem uwagi. Te kolczyki tak średnio, kluczyki, pyk, pyk. Potki Biola, jeszcze trochę. Może jakiś metal? <laughs> A nie, no dobra, metal bez przesady. Z moim szczęściem. Kryształy. Są trofki, są trofki. Potki Biola. O, jest metal, proszę, jest metal, fajnie. Są trofki. Fajnie, że trofki w sumie, bo ostatnio trochę mało. I ostatnia kryształy. Metal w sumie z pół staka, nie, tam trochę ponad. Całkiem fajny dropik, 16 miksturek Biola. Myślę, że nawet na plus wyszły te kryształowe. O, tak dzisiaj odświętnie. Jeden drewniak tylko. Podejrzane, podejrzane, fuj. To może jeszcze wyrzućmy. I zobaczmy. O, i w ogóle dwie losowe jeszcze z tego, bo to nie zwróciłem uwagi, to też bardzo fajnie. I lecimy ze szkatami Dnia Dziecka. Ciekawe, czy wyleci. Wiem, że z nich lecą te VIPy i to jest fajne, bo będę robił ten konkurs. Myślę, w przyszłym tygodniu zrobię ten konkurs chowanego, bo już mam dużo przedmiotów. Więc lecimy. Trzy staki. Co to jest? Kryształowe dropią z tego. A tak, zapomniałem. To też fajnie. To jeszcze kryształowych więcej będzie. Niebieskiego lorda. Oczy pająka. O, Dash przyszedł. Można go pozdrowić. To chyba nie jest zbyt potrzebne. Ojej. A to chyba można za zero. Aha, trzeba mieć księgę szlachcica. Czy ja mam? Pyk. Także powystawiamy za zero. Może komuś się to akurat przyda, bo takie prot 40 to nie jest złe. I lecimy dalej. Ale już widzę, że będzie nieco czyszczenia po drodze, to jeszcze wyrzućmy. Bilet dla lochów też poświęcę, no. Z ciężkim sercem. Ha, w ogóle nie wiem, czy coś jeszcze innego tutaj leci z tego, bo możliwe, że coś się tam stakuje, a ja nie zwracam uwagi. No, ale jak się stakuje, to zobaczymy na końcu, prawda?
Trochę przystopowały te kryształowe lecieć. I VIPy mi nie... A, lecą na jeden dzień poleciały chyba. A ja tam bym chciał te na 15 dni. Są fajne. Fajne, fajne takie VIPki na 15 dni. Aha, pyk, glina. O, są 4 kryształowe kolejne. Polimki. W ogóle chyba kajtka opuścimy na chwilę. Muszę po drodze coś tu otworzę. I skoczymy sobie do magazynu u klucznika. Tu mam trochę miejsca, żeby tyle czasu to nie zajmowało czyszczenia tego. Jeszcze dropła jedna kryształowa. To za 0. Tu myślę, że można było to otworzyć glinę całą od razu. To i szybciutko, szybciutko to tutaj. Dobra, jest trochę miejsca już. I lecimy w skrzyneczkę. Syf, syf. O, na szybko te otworzę do końca. Jeszcze kryształowych trochę. Dobra, pyk. Wrzućmy tu jeszcze tą oto doniczkę i to coś. Ok. Klucze do Hinola, klucze do komnaty. To coś otwórzmy, no nie mam pojęcia, co z tego leci, ale okej. O, pakiet 10%, 10 expa. No, na bogato, nie ma biedy, nie ma biedy. To szybko za 0. Jakimś mniejszym levelem na pewno się przyda. Albo jakieś Janusze kupią. Co jest też bardzo możliwe. Tu coś jeszcze fajnego wyleciało. No na razie bez szału, ale są już kolejne kryształowe. Mieczyk. Potki. Chciałbym tarczę. Jeszcze nigdy nie trafnąłem żadnego rzadkiego, jak zapewne wiecie. Bo rzadkie przedmioty to nie są te, które by mi sprzyjały raczej. O niebiańskie, nawet fajnie. No, tu jeszcze trochę mikstur, które są do niczego niepotrzebne, słabe polimki. Także lecimy z tym szybko. Kryształowych jest sporo. Będziemy mieć w sumie te pół staka znowu. Czy jeszcze przy okazji wyszedł opening pół staka kryształowych. Właściwie całego staka. Gdy otworzymy jeszcze te drugie. Dobra. O, wystaw 0, wystaw 0. W ogóle sprawdzę jeszcze, czy się nagrywa, bo jak się nie... Dobra, nagrywa się chyba fajnie. I możecie też dać znać oczywiście przy okazji, czy mnie lepiej słychać trochę, bo trochę poszperałem i mówiliście, że bardzo cicho jest. Dużo osób tak mówiło. Także jeżeli się wy wypowiecie na ten temat w komentarzach, to na pewno będzie pomocne dla mnie bardzo. Czy trochę lepiej mnie usłychać. Jeszcze szkatułki. Ojejku, ale tego syfu z tego leci trochę dużo. Na tarczę się nie zapowiada jak na razie. Dobrze, że sobie zrobiłem porządek w magazynie. Zrobiłem porządek w magazynie, tak. Nigdy wcześniej tego nie zrobiłem. Chociaż jest pewnie cały zajebany w tym momencie, bo tyle syfu dropu. Trofki mogę zestakować. Dobra. O nie, no czemu ja je stakuję? Przepraszam was. Przecież tu na końcu jeszcze podsumuję mniej więcej, ileśmy zarobili. Dobra. I lecimy. Ostatni stack. Albo zostaw. No dobra, otwieramy. Nie będę. Tak. Ja właściwie możemy z powrotem wrócić do kajtka. Bo tutaj już miejsca i tak nie mamy. To szybciutko za 0. Aha, no to za 0 do kosza. Oj, to nie. To. W ogóle ciekawa sprawa z tymi skrzynkami, bo wystawiłem sobie dwa staki na targ. Jak zdejmowałem staka, to mi zniknął. Pyk. Drugi mi zniknął, czyli generalnie <laughs> zniknął mi stak z tych skrzynek. No ale na szczęście poszedłem do Evolva i sprawę załatwił, oddał mi, także fajnie. Fajnie z jego strony, bo szkat tych stak to trochę, no trochę brakowało. Kurde, zostało 43, a mojej tarczy nie widać. Nie jest ona jakaś wykwintna, ale no wiadomo, lepiej mieć rzadki niż nie mieć. To jest chyba nie podlega dyskusji, prawda? Kryształowych jeszcze więcej. Jeszcze klat, kurde, trochę gliny też musi polecieć. Pyk, pyk, pyk. Został niecałe pół staka. Coś i no nie widzę tego niestety. Ale mówi się trudno, jak nie dropnie. Tak myślę, że dropik jest całkiem spoko z tego. I w ogóle ludzie mówili, że dropią VIP 15 dni. No powiedzcie, że ze trzech staków mi nie wyleciał ani jeden, to ja skaczę. Bo to jest chyba niefajny żart. Oj. Czy to jest naprawdę możliwe, że z trzech staków mi nie wyleciał ani jeden VIPek taki? Bo mi się wydaje, że czuję się troszeczkę oszukany. A VIPów 7 dni wyleciało już kilka i tych jeden dzień też dużo. Czy to jest... No. Z trzech staków jeden VIP na 15 dni. Ja się obstawiałem, że będę mieć ich co najmniej kilka. Trochę słabo. No i ostatnie skrzynki. Niestety bez rzadkiego. Ale do czego się można spodziewać? Ja się nie załamuję, bo się przyzwyczaiłem. To jeszcze oddamy, bo to w sumie i tak prawie bez wartości jest. Niebiańskiego Lorda. Nie wiem, czy tu coś leci. Palinki ducha można. A te jeszcze wyrzućmy, bo one są takie niefajne. Niefajne, niefajne. Niebiański. 48 wyszło.
Może mi KS poleci. Leciki. To dajmy tu. To tu. Tu, tu. O, jest mieczyk. Miecz żalu. Drugi. Tyra 10%. Bez rewelacji bym powiedział. To, to, to. Jeszcze trochę gliny. To. Okej. Szybko. Kosz. W sumie. No albo dobra, zostawię tą tyrę. Ja nie mogę. Dobra. Uuu. Jeszcze jeden miecz. Żalu znowu. I dwie skrzyneczki. No nic ciekawego z tego. Dobra. A w ogóle ostatnio dodali nam taką fajną funkcję, że możemy wszystkie bryłki prawym. Dowiedziałem się tego dopiero wczoraj. Fajna sprawa. To usuniemy. Tyle dajmy tu. I co zostało? To. Nie wiem, czy z tego cokolwiek wypada, ale otwórzmy. No, z tego co widzę, raczej nic nie wypada. Kryształowy. Pół staka. Myślę, że to jest całkiem fajnie. Dajmy sobie tutaj jeszcze wartościowe rzeczy z kryształowych. Żeby wiedzieć, bryłki może zostawię. Okej, okej. Nie zwróciłem uwagi, chyba trofki. Potki już jakie są. Jest losowa. Potki. Syf. Drewniaczki. Jest losowa kolejna. Są potki, jest fajnie. Są potki, jest fajnie. Kamień energii, są potki. No i lecimy do końca. Jest metal w ogóle, po drodze wyleciał jeszcze jeden. I jest jeszcze losowa. Fajny drop naprawdę. Kurde, z tych kryształowych coś mi zaczęło dropić, jak ich nie mam tak dużo. Do kosza to chyba tyle właściwie. To dajmy tu, tu. I co? 7 losowych. 7 losowych, może magicznych. Może magiczna wypadnie. Ale no po jednej, żeby Łukaszka wkurwić, bo on nie lubi, jak się po jednej otwiera. <gasps> Proszę państwa. Proszę państwa. Co ja mam powiedzieć? No, opłaca się wkurwiać Łukaszka, tyle wam powiem. Skrzynia Halloween i skrzynia magiczna. Halloween, nie mam pojęcia co. Ale magiczna jest. Z pierwszej. Kurczę. Powiem wam, że im więcej tych openingów robię, tym ostatnio stają się takie przyjemniejsze dla mnie. Szkatułka niszczyciela. O, całe życie o tym marzyłem. To sobie pozbądźmy się tego i szybko kolejna.
Oj, takie jakieś niezbyt zadowalające. Tutaj wielkanocna. Spodnie wielkanocne. Pyk, pyk. Coś tam się stakuje, nie mam pojęcia co. Dobra, czy zostały trzy losowe? To szybko właściwie do kosza. Oj, nie trafiłem w slota, ale lecimy. Prezent niebiańska. I do kosza. I została ostatnia losowa. Pyk. No, on bez strzału. Ale jest ta magiczna. I co? Otwieramy, zobaczymy. Metale kowala. Okej, nie jest źle. Mógłby być podręcznik, bardziej by się przydał. Ale generalnie myślę, że opening wyszedł fajnie. No spójrzcie na dropik. 32 poty. Mamy 33 trofy. Tu jest 5 kk. To jest syf. Mamy 5 kk. Mamy z lepszych rzeczy jeszcze 4 razy premium na 7 dni. To jest dużo premium. To są kolejne 8 dni, tu jest jeszcze 15 dni. Tu jest szafirowy pierścień, który nie wiem, ile jest wart, ale wydaje mi się, że ten pierścień jest całkiem trochę wart, bo na 85 poziom to jest fajny pierścień, wydaje mi się, parę kk na pewno. No i tutaj parę kości. Myślę, że no, pewnie na minus, jak zawsze. Chociaż to już jest 150 kk. No to jest w sumie też sporo, te 6 metali. Trofki. No kurczę, policzę. Policzę z ciekawości, więc generalnie widzimy się po przerwie i ja wam powiem mniej więcej, ile jest zarobione na tym openingu w stosunku do tego, ile skrzynki były warte. Nie, tego nie będę obliczał, bo te skrzynki mają różne wartości, niektóre na przykład szafirowe nie wiadomo w ogóle, ile są warte. Także sami ocenicie cenę openingu, a ja wam powiem, ile żeśmy zarobili. Także do zobaczenia po cięciu.
A few moments later.
Dobra, jestem już po przeliczeniu i wyszło mi około 608 milionów za te przedmioty zgromadzone tutaj pod Kibiola. Nie liczyłem wszystkiego, kluczy nie liczyłem. Pierka policzyłem tylko 15 kk, a nie, nie policzyłem, to 600. O chwila, kalkulacja, bo mój mózg to nie jest najlepszy do takich rzeczy. No 15 kk mi ludzie powiedzieli, że jest wart, to łącznie z 622 kk tego dropu. Wydaje mi się, że trochę więcej bym zarobił, sprzedając to, ale to i tak jest dobry wynik, bardzo dobry. Metale, fajne rzeczy poleciały, fajne, użyteczne. Na pewno sobie skraftuję diaksa jakiegoś, bo ja już mam fajnego, więc zresztą wiecie już dobrze, 38, ale skraftuję, bo lubię kraftować diaksy, no po prostu to jest fajne. I jeszcze takie jedno ogłoszenie duszpasterskie.
Wiele osób się mnie pyta o tego teksturpaka. Tego teksturpaka nie jestem w stanie tak od ręki udostępnić, ponieważ ja go najzwyczajniej w świecie nie mam, bo to jest sklejka. To jest mój stary, bardzo stary teksturpak, który pobrałem z 4 lata temu, żeby was nie oszukać, coś koło tego. I nie mam pojęcia, szukałem go na YouTubie, na Google'ach i nie ma go po prostu. Zresztą on jest posklejany, bo jak widzicie, tu są na przykład zbroje i część przedmiotów, na przykład to jest z innego teksturpaka, kamień energii, krople są z tego RPG-owego, kulki też są z innego. Więc to jest taka sklejka moja własna, ale poszukam jakiegoś sposobu, żeby to udostępnić. Myślę, że nie musicie do mnie pisać, bo jeżeli ja to ogarnę, pamiętam o tym, bo dużo osób pisze, to będę na pewno to udostępniał w osobnym filmie. I o skrzynki jeszcze dużo osób się pytało, co to za białe skrzynki? No to są skrzynki zwykłe, które Maciek przekolorował i mi udostępnił. Są bardzo fajne, mogę takie jeszcze, jeżeli ktoś generalnie nie interesuje go, to może już skończyć film. A tutaj generalnie chodzi o to, że na przykład większość skrzynek kryształowych dropimy przynajmniej na DT albo na innych mapach. I takie białe skrzyneczki na czarnym tle, no są świetnie widoczne, więc dużo większa szansa, że zauważycie, że wam nikt nie podniesie takiej skrzynki, bo widać ją dużo lepiej. Właściwie no wszędzie, na każdym tle ją lepiej widać. Także z mojej strony by to było na tyle. I jeszcze jedno, a nie, jeszcze nie. Wytłumaczenie, dlaczego nie było podsumowania tygodnia w tym tygodniu. Dlatego nie było, że właściwie miałem chyba tylko z dwa szociki. Praktycznie nic się działo. Zrobiłem egzo, siadło fajne, to wam zaspoileruję, ale się źle nagrało, także powiem po prostu w następnym odcinku, jakie siadło. Zrobię taki z 2 tygodni, no bo po prostu dużo się nie działo, to nie chciałem takiego gównianego filmu wrzucać, stwierdziłem, że to się mija z celem. I co? To by było chyba na tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Możecie zostawić subskrypcję, ocenę filmu i jakiś komentarz na dole. Nawet bardziej mi zależy na tym komentarzu, bo lubię sobie potem poczytać, jak ktoś coś komentuje. Więc bardzo chętnie poczytam, co tam myślicie. I powiedzcie też, jak wam poszedł evencik. Do zobaczenia i cześć.